Bardzo serdecznie chciałam na, na wstępie i starcie podziękować panu rektorowi, państwu, pani profesor, państwu wszyscy, którzy byli zaangażowani od samego początku w badania i wybór firm, bo wiem, że to nie jest łatwe, tak samo jak uczę studentów i ciężko czasami jest wybrać tego najlepszego, a też są konkursy umiejętności manualnych w stomatologii estetycznej i mamy trudne wybory czasem. Więc doskonale to rozumiem i tym bardziej czujemy się wyróżnieni jako firma i jest to dla nas nie, nie, jakby nawet takie emocje, które mogłabym słowami nazwać, nie wiem jak je nazwać, ale naprawdę zaskoczeni jesteśmy też, że Państwo firmę z, z działu medycznego potrafią też um, poczuć, tak? Dlatego że ja kończyłam studia ściśle medyczne, gdzie jak Państwo doskonale wiedzą, um, każda zabiego-, zabiegowa procedura jest wysoko kosztochłonna. Jeżeli mielibyśmy tutaj mówić o przedsiębiorczości, to myślę, że raczej uczymy się antyprzedsiębiorczości, czyli jak służyć pacjentom i tak dalej, i tak dalej, jak dostosowywać się do koszyka świadczeń gwarantowanych. No tematy trudne może, tak? Ale mm, po studiach medycznych miałam większą motywację do tego, żeby właśnie jak ten, to małe dziecko się uczy, nauczyć się coś więcej z ekonomii. I miałam tą przyjemność odbyć pierwsze studia podyplomowe i, i później jakby studia doktoranckie również tutaj pod przewodnictwem pana profesora Łobejko, który no, bardzo wiele mnie nauczył też połączenia cyfryzacji i takich metod digitalnych z ekonomią, które no, nie są wcale takie proste w dzisiejszych czasach, żeby tutaj te softy były wszystkie zgrane, żeby to działało faktycznie, bo to, że jest, to jest, ale żeby to jeszcze działało, żeby to workflow poczuć faktycznie w zespole, to jest sztuka. Chciałam też podziękować siostrze, która dla mojej całej rodziny, bo też mam, mam trzech braci i siostrę, wszyscy gramy na instrumentach muzycznych, rodzice również, którzy nas zainspirowali w dzieciństwie i wszyscy skończyliśmy szkołę muzyczną. Jest to dla mnie ogromne takie też ważna, ważna umiejętność, dlatego że tu właśnie na tym etapie edukacyjnym uczyliśmy się tej wytrwałości, czyli jak są właśnie te porażki, co zrobić, żeby szybko się podnieść i iść dalej. I tych porażek było bardzo dużo. Tak naprawdę na starcie firmy mm, mieliśmy trudność taką, że znaleźliśmy lokalizację dla firmy, ale jest w lesie, bez drogi. sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem hektarów gruntu terenu Natura dwa tysiące. Obok przepiękne miasteczko kampus U J u, które zostało Skreowane tutaj przez pana kanclerza, który jakby sugerował się miasteczkiem Berkeley w Stanach Zjednoczonych, które jakby miał szansę i możliwość jakby też przestudiować. Więc wiele banków powiedziało mi nie, nie, da, nie damy pani kredytu i ja się wcale tym nie przejęłam. Po prostu skorzystałam z innej formy finansowania na ten lokal, ale uparłam się, że to będzie miejsce, bo jest cisza, spokój, słyszę śpiew ptaków i tylko w tych warunkach jestem w stanie pracować twórczo. I tym optymistycznym akcentem chciałam zaprosić do filmu, gdzie Państwo się dowiedzą, jak zaczęliśmy.
Też można improwizować, znaczy ustawiać też.
<laughs> Słuchać, <laughs> słuchać starszych. Ojej. Wszystko zaczęło się od drugiego roku, kiedy miałam zajęcia z doktorem Maciejem Żarow. On odkrył we mnie talent manualny w pracy kompozytami, a następnie pracowałam w kołach naukowych i na piątym roku studiów firma Dentsply organizowała konkurs, gdzie mogłam um, zacząć pracę materiałem CeramX. Udało się jakby tutaj dostać do eliminacji. Wygrałam pierwszą nagrodę w Polsce, pierwszą nagrodę w Europie Wschodniej i razem z panią profesor Chomyszyn-Gajewską Marią miałam przyjemność i zaszczyt pojechać do Amsterdamu i zostałam jedną z ośmiu najlepszych na świecie na International Association Dental Research, a następnie wygrałam konkurs na asystenta i odkryłam swoje powołanie jako dydaktyk. Aktualnie prowadzę Instytut Ars Estetica, łącząc z pracą ze studentami, którzy też mogą odbywać staże i praktyki w naszej organizacji, ale też jesteśmy na etapie i ścieżce rozwoju i otwarcia fundacji dla młodych talentów. Najbardziej w pracy ze studentami satysfakcjonuje mnie um, oryginalność myślenia, energia, ale przede wszystkim szybkość nauki i rozwoju, ale też ten pęd do wiedzy i prezentowanie prac na polskich i zagranicznych konferencjach i kongresach oraz piękne publikacje. Dlaczego robię to, co robię i co mnie w tym motywuje? Przede wszystkim twórczość i ogromna inspiracja do kreowania nowych projektów, nowych zadań. To tak jak Edison wynalazł żarówkę, tak samo myślę, że my chcemy też coś po sobie pozostawić.
Czym jest estetyka? Estetyka to jest miejsce do pracy twórczej, gdzie mogłam realizować swoje i rozwijać swoje talenty, a stopniowo dołączały do mnie osoby utalentowane, z którymi wspólnie mogliśmy organizować akcje profilaktyczne dla dzieci i młodzieży, ale też dodatkowo realizować projekty innowacyjne z zastosowaniem nowych technologii digitalnych, eksperymentów, które wymagają Komisji Bioetycznej zgody, a następnie nawiązaliśmy współpracę międzynarodową z Uniwersytetem w Split, Uniwersytetem w Oslo i dzięki kształceniu u boku pana profesora Pająka mogłam poznać, na czym polega współpraca interdyscyplinarna, współpraca międzynarodowa, badania populacyjne, ale też jakby działalności społeczne. Co dała nagroda Żagli Biznesu Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie Instytutowi Ars Estetica? Czujemy się wyróżnieni na tle innych przedsiębiorstw, ale przede wszystkim czujemy ogromną wdzięczność i jest to dla nas nobilitacja i docenienie. Jest to też szansa na zauważenie przez młodych adeptów sztuki stomatologii, że jesteśmy, że zapraszamy ich do współpracy i wiążemy przyszłość z młodymi talentami, tworząc i kreując fundację. Fundacja będzie um, kreować miejsca i będziemy się dzielić miejscami do pracy twórczej dla młodych talentów, aby mogli ćwiczyć swój warsztat prac manualnych. Fundacja również będzie wspierać wyjazdy zagraniczne, wymiany, coś w rodzaju Erasmus, ale pomiędzy praktycznymi i klinicznymi praktykami, nie tylko w dziedzinie stomatologii, ale również medycyny ogólnej, wszystkich specjalności. Będzie to też miejsce na wspólne wyjazdy integracyjne i również study cluby, wspólne omawianie przypadków klinicznych. Będzie też miejsce na organizację balów charytatywnych i akcji profilaktycznych dla mm, najmłodszych. Jakie mamy plany na przyszłość bliską i daleką? Instytut Ars Estetica mm, wspiera profilaktykę, edukację, projekty badawczo-rozwojowe. Na dalszą przyszłość myślę, że rozwój i partnerstwa z zagranicznymi partnerami. Natomiast najbliż- na najbliższą przyszłość planujemy powołanie fundacji, która będzie wspierać młode talenty medyczno-stomatologiczne.
Komu zawdzięczam najwięcej w swoim życiu? Moim rodzicom, którzy mnie od samego początku bardzo wspierali, mojemu rodzeństwu, z którymi mogłam realizować wszystkie projekty naukowe i naukowo-technologiczne, profesorowi Majewskiemu Stanisławowi, który zainspirował mnie do prowadzenia badań naukowych i też pokazania, co to jest lider i jak można kreować twórczą pracę w środowisku młodych talentów. Profesorowi Losterowi, który uwierzył w mój projekt z zastosowaniem muzyki w stomatologii, jak również firmie Ortofan, która wspierała mnie na całej mojej edukacji ortodontycznej, gdzie miałam możliwość być też opiekunem naukowym kursów dla ortodontów, jak również miałam możliwość poznać profesora Suareza, z którym wspólnie przyjmowaliśmy pacjentów w Hiszpanii. Doktorowi Jerzemu Bargiełowi, który uczył mnie ortodoncji systemu Canona. Pani doktor Joanny Niemrowiec, która pokazała mi organizację praktyki ortodontycznej Astermed, z którą mogłam uczyć się stomatologii i ortodoncji digitalnej. Oraz serdecznie chciałam podziękować wszystkim współpracownikom Instytutu Ars Estetica i partnerom, z którymi współpracujemy. Jak podjęte decyzje wpłynęły na moje życie? Człowiek stoi um, w życiu przed podjęciem wielu decyzji. Ja postawiłam na rozwój, pracę z innymi, czerpiąc z tego ogromną radość i satysfakcję. A teraz jestem otwarta na nowy rozdział w życiu, założenie rodziny.